Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj sobie wspólnie zajrzymy na sam początek, na pierwsze zdania, które padają w Słowie Bożym. Pierwsza Księga Mojżesza, Księga Rodzaju, pierwszy rozdział, pierwsze wersety. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a ziemia była bezkształtna i pusta, i ciemność była nad głębią, i nie było żadnej nadziei, i Bóg nic nie powiedział. Mam wrażenie, że niektórzy tak właśnie czytają ten fragment, ale on tak oczywiście nie brzmi. Czytamy jeszcze raz. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a ziemia była bezkształtna i pusta, i ciemność była nad głębią, a Duch Boży unosił się nad wodami i powiedział Bóg, niech stanie się światłość. I stała się światłość. Przecież to jest fascynujące. Nad totalnym chaosem, nad totalnym bałaganem, nad totalnym nieuporządkowaniem, nad piętrzących się problemach, nad tym wszystkim unosił się Boży Duch, unosił się Duch Święty. Nad tym wszystkim On się unosił i w jednym celu, by to wszystko poukładać, by to wszystko ponaprawiać, by to wszystko zaczęło właściwie funkcjonować. I w pewnym momencie Bóg mówi, niech się stanie światłość. I staje się światłość. I już przestaje być bezkształtnie, przestaje być pusto, przestaje być ciemno, przestaje być w chaosie, następuje światłość. Słuchajcie, to jest piękne przesłanie do naszego życia. Czasem nasze życie dokładnie tak wygląda. Jest bezkształtne, jest puste, jest pełne mroku, jest w totalnym chaosie, w totalnej rozsypce. Czasem takie życie sami sobie fundujemy, a czasem wydaje nam się, że no nie mamy żadnej perspektywy, urodziliśmy się w takiej rodzinie, urodziliśmy się w takim społeczeństwie, urodziliśmy się w takiej, a nie w innej kulturze, no i wszystko jest mroczne, bezkształtne, ciemne, w chaosie, na nic nas nie stać, nic nie możemy zrobić, w ogóle się nie możemy podnieść, nad tym wszystkim jest mrok. Bzdura! Nad tym wszystkim jest Duch Święty. Nad tym wszystkim panuje Duch Święty, który krąży i patrzy, jak to wszystko poukładać. Jedyne, co ty musisz zrobić, to pozwolić, by w twoim życiu zapadły niesamowite słowa Boga. Niech się stanie światłość. I stanie się światłość.
Jedyne, co ty musisz zrobić, to pozwolić, by ta światłość zapanowała nad bezkształtem, nad pustką, nad mrokiem, nad chaosem, które często, gęsto jest udziałem twojego i mojego życia. To jest wspaniałe. Nie ma takiej pustki, nie ma takiego bezkształtu, nie ma takiego chaosu i nie ma takiego mroku, nad którym nie unosi się Duch Święty w jednym celu, by to wszystko w końcu było opanowane przez światłość Jezusa Chrystusa. Nie ma takiej sytuacji w twoim życiu, nad którą się nie unosi Duch Święty. Nie ma takiej sytuacji w twoim życiu, nad którą Bóg nie może wypowiedzieć: niech stanie się światłość. Nigdy o tym nie zapomnij. Nawet jeśli naokoło widzisz bez, bezkształt, nawet jeśli naokoło widzisz pustkę, nawet jeżeli wydaje ci się, że chodzisz w nieprzejednanych ciemnościach, zadrzyj głowę do góry i spójrz na Ducha Świętego i wespół z Nim krzyknij: niech się stanie światłość. A później pozwól, by światłość Jezusa Chrystusa zapanowała nad tym wszystkim, by to, co do tej pory było bezkształtne, nabrało pięknych kształtów. To, co do tej pory było puste, nabrało głębi. To, co do tej pory było mroczne, zostało oświetlone Jezusem Chrystusem. Przypomniała mi się taka historia. Byłem kiedyś w fabryce szkła i tam pan pokazywał, w jaki sposób robi się butelki. No i wziął taki właśnie bezkształtny, rozgrzany glut ze szkła, wziął taką rurkę, dmuchał i robił z tego butelkę. Coś tam formował w takim specjalnym, takich, taki miał specjalne skrzypce, taką specjalną aparaturę. To zaczęło tężeć, zaczęło nabierać kształtu i uwaga, pękło, rozsypało się, coś mu nie wyszło, upadło to. No i wydawałoby się, że to jest katastrofa, że ale dał przykład, ale dał popis swoich umiejętności. Z jednego gluta stworzył potrzaskaną rzecz. Ale ten facet wziął te potrzaskane rzeczy, coś tam porobił, coś tam porozgrzewał, coś tam podotykał i uwaga, zrobił z tego najpiękniejszą szklaną różę, jaką w życiu widziałem. On z tych połamanych elementów, z, tych, z tego potrzaskanego szkła stworzył płatki, stworzył, stworzył kwiat, stworzył łodygę i to była jedna z najpiękniejszych szklanych róży, jaką widziałem. I dokładnie tak działa nasz Bóg. Czasem nam się wydaje, że wszystko jest takie właśnie glutowate, rozgrzane do granic możliwości. Czasem nam się wydaje, że to już jest tak potrzaskane, że jedyne co zostaje, to śmietnik życia.
A Bóg to bierze w swoje ręce, płatek po płatku, potłuczenie po potłuczeniu i tworzy z tego piękny, wspaniały kwiat, nazwany w Biblii dzieckiem Bożym. Nigdy nie zapomnij, że jakkolwiek to do tej pory nie wyglądało, Bóg ma moc, byś stał się najpiękniejszą różą w Jego rękach. Wspaniałości z nieba i pamiętaj, nad wszystkimi Twoimi problemami unosi się Duch Święty. Pozwól Mu zapalić światło. Do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa!